O godzinie ósmej trzydzieści w Sądzie Rejonowym w Otwocku odbyła się pierwsza rozprawa jedenastu urzędników. Część z nich nadal jest na wysokich stanowiskach w Urzędzie Miasta Otwocka. Oskarżeni chcieli, aby proces był niedostępny dla mediów ze względu na ochronę ich wizerunków. Nie zostaliśmy skazani, tylko oskarżeni, mówił Maksymilian O., składając wniosek formalny, który został przez sąd odrzucony. Oskarżeni to Anna G., uprzednio naczelnik architektury i planowania przestrzennego, obecnie naczelnik Wydziału Inwestycji w Otwocku. Sławomir B., poprzednio podwładny Anny G., obecnie pracownik urzędu w Wiązownie. Małgorzata P., poprzednio podwładna Anny G., obecnie pracownik urzędu w Wiązownie. Jolanta L., poprzednio pracownik Wydziału Planowania, obecnie podinspektor do spraw urbanistyki Urzędu Gminy Wiązowna. Maksymilian O. Pracownicy Wydziału Planowania Przestrzennego Urzędu Miasta Otwocka. Katarzyna P., Bożena S., Jerzy S., Magdalena I. Dawni wiceprezydenci miasta Otwocka Janusz S. oraz Mariusz S.
Poświadczyła nieprawdę co do okoliczności mających znaczenie prawne, w ten sposób, że wskazała, iż działka numer jeden obręb dwieście dwadzieścia siedem położona w Otwocku oznaczona była symbolem A dwadzieścia dziewięć R L łamane przez Z L łamane przez M L i stanowiła tereny lasów i parków leśnych z możliwością zabudowy mieszkaniowej na działkach niestanowiących ewidencyjnie gruntów leśnych, podczas gdy w rzeczywistości była ona oznaczona symbolem A dwadzieścia dziewięć R L łamane przez Z L i stanowiła tereny lasów i tereny zieleni leśnej, parki leśne bez prawa zabudowy mieszkaniowej. Wyrządzając swoim działaniem istotną szkodę dla interesu publicznego poprzez podważenie u obywateli wiarygodności dokumentów wystawianych przez Urząd Miasta w Otwocku, mających istotne znaczenie dla obrotu nieruchomościami oraz zmianę przeznaczenia wyżej wymienionych gruntów wbrew ustaleniom wyżej wymienionego planu miejscowego zagospodarowania przestrzennego. To jest o czyn z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden Kodeksu Karnego w zbiegu z artykułem dwieście siedemdziesiąt jeden paragraf jeden Kodeksu Karnego w związku z artykułem jedenaście paragraf dwa Kodeksu Karnego.
Sala zareagowała śmiechem na wieść o tym, że oskarżona Anna G. nadal pełni funkcję naczelniczki Wydziału Inwestycji. Posiada najwięcej, bo aż trzydzieści osiem zarzutów. Kolejna rozprawa odbędzie się dziesiątego kwietnia o godzinie ósmej trzydzieści w sali numer trzy. Prokurator Piotr Kowalik, oskarżyciel w procesie, mówi nam, że sprawa jest bardzo złożona, dlatego też nieprędko możemy spodziewać się wyroku. Sam akt oskarżenia liczy ponad siedemdziesiąt stron, jest aż czterdziestu świadków.